Kontrole, z jakimi na co dzień zmagają się kierowcy ciężarówek i właściciele firm przewozowych, niejednokrotnie są sytuacjami stresującymi. Policja, Inspekcja Transportu Drogowego, Służba Celna albo Państwowa Inspekcja Pracy ciągle sprawdzają dokumentację pod kątem czasu pracy i właściwego rozliczania kierowców. Spotkania transportowe organizowane przez redakcję czasopism TSL Biznes i Truck and Van są świetną okazją, aby całkowicie za darmo zdobyć wiedzę niezbędną do codziennego, prawidłowego funkcjonowania firmy. Zapraszani do współpracy partnerzy w przystępny sposób tłumaczą uczestnikom, jak prawidłowo ubezpieczyć transport, czy w jaki sposób dbać o stan techniczny pojazdów, a nawet jak wypełniać listy przewozowe. Organizatorzy dokładają starań, aby co roku spotkania były atrakcyjniejsze.
W tym roku gośćmi specjalnymi spotkań transportowych są przedstawiciele służby celnej, którzy podpowiadają przewoźnikom najnowsze rozwiązania tejże właśnie instytucji pomagające w na przykład elektronicznej odprawie towarów czy w uzyskaniu statusu AEO, czyli statusu zaufanego przedsiębiorcy transportowego.
Służba celna ma także inne sposoby na ułatwienie przewoźnikom przekraczania granicy.
W tej chwili już funkcjonuje projekt e-Booking Bus. Chodzi to o to, że przedsiębiorcy, którzy przewożą grupy turystyczne, grupy wycieczkowe, mogą wcześniej umówić się w cudzysłowie ze służbą celną, kiedy będą przekraczali granice. Wówczas unikają stania w kolejkach. Za chwilę będzie wdrożony ten sam projekt, który będzie dotyczył ciężarówek.
Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Niestety zdarza się, że kierowcy pakują się w kłopoty na własne życzenie. W jaki sposób?
W czasie analizy czasu pracy bardzo często w ogóle wykrywamy takie sytuacje jak różnego rodzaju <clears throat> próby manipulacji przez kierowców dokonywane w urządzeniach. To wszystko widać i zarówno na tarczkach, jak i w sczytach z tachografów cyfrowych. Za takie wykroczenia, za takie naruszenia grożą bardzo wysokie kary, nie tylko kierowcom, ale również przedsiębiorcom.
Przestrzegamy więc wszystkich kierowców przed jakimikolwiek manipulacjami przy tachografach, bo nigdy nie wiadomo, kiedy ktoś wpadnie na ich trop. Wróćmy jednak do spotkań transportowych, gdzie można zdobyć wiele cennych informacji.
Dla nas te wszystkie informacje, które tu są, są bardzo ważne, szczególnie prawne, takie niuanse dotyczące zleceń, CMR i zabezpieczeń, ubezpieczeń. No, to są bardzo, bardzo ważne dla nas informacje, żeby bezpiecznie działać.
Na tego typu eventach mamy także okazję spotkać się z przedstawicielami firm, które współpracują z przewoźnikami.
Spółka nasza zajmuje się kompleksową obsługą firm transportowych. Między innymi jest to rozliczanie i analiza czasu pracy, pomoc prawna, zastępstwo procesowe. Tak naprawdę jesteśmy we wszystkim dobrzy i zaryzykuję stwierdzenie najlepsi.
Spotkania transportowe są także okazją dla dealerów samochodów ciężarowych, aby przybliżyć swoją ofertę klientom, a także opowiedzieć szerzej o oferowanych rozwiązaniach.
Możemy zaprezentować nasze produkty. Oczywiście najnowszy produkt MAN TGX Euro 6, jak również zaprezentować nową gamę części, które posiadamy w obiegu, części Ecoline, które pomagają nam w eksploatacji pojazdów MAN, jak również w wydłużeniu ich żywotności.
Tego typu spotkania są bardzo owocne dla właścicieli firm transportowych. Rzeka informacji, jaka płynie z ust prowadzących, daje możliwość rozeznania się w nowinkach technicznych i w sposobie bezpiecznego oraz w pełni legalnego prowadzenia biznesu transportowego.